O godzinie 10:40 do Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie wpłynęło zgłoszenie. Na szóstym piętrze w budynku Starostwa Powiatowego w Krośnie doszło do pożaru. Pożar rozprzestrzeniał się bardzo intensywnie. Na miejsce działań zostały zadysponowane siły i środki z Państwowej Straży Pożarnej w Krośnie.
Zaczęło się zadymienie, w tej chwili ubieramy aparaty i będziemy wchodzić do strefy zadymienia. Odbiór. Wejdziemy w strefę zadymienia i rozpoznam tutaj sytuację co do poszkodowanych i co do pożaru i przekażę Ci informację.
Ktoś nam pomoże! Pali się! Ratunku! Osoba nieprzytomna!
Siły i środki wystarczające, czy udzielić jakiejś pomocy w tym momencie?
Jeżeli chodzi o siłę i środki, tutaj wewnątrz budynku są dla mnie wystarczające.
Prawidłowo przyjąłem, dziękuję.
Jak się czujecie? Który jest gorszy? Jest pan świadomy, kontaktowy? Straż pożarna!
Żyjesz? Tak! Lekko. Odtruty!
Otruty! Jest pan na tyle przytomny, że się pan utrzyma?
Troszkę.
Troszkę, czyli jest pan świadomy.
Ewakuacja ta odbywała się metodami alpinistycznymi na zewnątrz budynku poprzez zjazd ratowników do poszkodowanego do okna szóstego piętra i ewakuację na zewnątrz budynku na dół.
Przepnijcie tu. Czekaj, odepnij to.
Osobę na desce zabezpieczoną. Podejrzenie urazu kręgosłupa, złamanie otwarte, nie tak opatrunkami, ale to już w karetce.